Siema, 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 siema z rana, siema z wieczora, witajcie dzisiaj w filmiku pod tytułem Za kulisami Uncrafted Chapter 1. Wyjaśnię Wam, oprowadzę Was i pokażę Wam, jak powstaje mapa Adventure, którą buduję, która wzorowana jest na grze Uncharted. Tak, tak, jeżeli zawsze chciałeś zagrać w Uncharted na PC-cie, już miałem powiedzieć na konsoli, na PlayStation, to będziesz teraz miał okazję, dlatego że bardzo dużą uwagę przykuwam do wyglądu lokacji. Tak dużą, że no, chciałbym, aby wyglądały jak najbardziej, żeby były jak najbardziej odwzorowane na podstawie właśnie gry Uncharted Drake's Fortune, czyli ta pierwsza część. Fabuła również będzie opierała się o skarb, który będziemy podążali ścieżką jakąś tam główną, żeby po prostu ten skarb odnaleźć i ten skarb będzie naszym celem. Będą po drodze poukrywane jakieś znajdźki różnego rodzaju, które oczywiście będą wyznacznikiem skoru, które będą pomagały wam przeżyć na tej mapie, bo to nie będzie chodziło tylko o bieganie, skakanie i czytanie, ale będę chciał, aby na mapie była, żeby osoby, które będą grały na tej mapie, żeby grały przynajmniej na trybie, na poziomie trudności normalnym, tak aby były w niej potwory, które będą również dodatkowym elementem utrudniającym przejście tejże mapy. Jest to pierwsza mapa, ja nazwałem ją Chapter 1, dlatego że nie jest to chapter pierwszy z gry, natomiast właściwie nie, no nie jest, bo to jest akurat chapter drugi, ale w moim wykonaniu jest to chapter pierwszy tej serii, który jest wprowadzeniem do całej tej tajemnicy Uncrafted i mam nadzieję, że spodoba Wam się to, bo jak się Wam spodoba, to z chęcią zbuduję kolejną część, naprawdę wszystko będzie zależało od zainteresowania tą serią, chociaż ja buduję to dla przyjemności, nigdy nie zbudowałem jeszcze mapy Adventure ani żadnej innej takiej i chciałbym się również sprawdzić, ale bardzo miło będzie, jeżeli na przykład Wam się bardzo spodoba i byłoby to naprawdę niesamowitym wynagrodzeniem mojej ciężkiej pracy, bo już zdaje się drugi tydzień ją buduję z malutkimi przerwami, bo wiadomo, nie codziennie ma się czas na te rzeczy. Tymczasem przejdźmy do samej mapy, jak ona wygląda, co tutaj jest i tak dalej. Na początku chciałbym zwrócić uwagę na szalenie istotny element, jakim są ograniczniki waszej swobody ruchu na mapie. Są to ściany z dwóch klocków, na wysokość dwóch klocków.
które są dookoła każdej ścieżki prowadzącej gdzieś tam w przód. Chciałbym, abyście trzymali się sztywno tej zasady, że jeżeli tu jest ścianka z dwóch klocków, to nie kombinujcie, żeby wspinać się tam dalej, bo tak naprawdę tam dalej nic nie ma. Jest to mapa typu flat, na której buduję ten świat i jak widzicie, no ciekawość wasza, nie inaczej powiem, ludzka ciekawość nie zna granic. Jeżeli będziecie chcieli tu wyjść, to jedyne co zobaczycie to puste pola i nic ładnego, więc nie ma sensu się tam wdrapywać, nie ma tam żadnych ukrytych rzeczy, a jeżeli jakiekolwiek wystąpią, to na pewno będzie tam łatwiejszy dostęp i nie trzeba będzie stawiać klocków, żeby się tam dostać, a tym bardziej wspinać się po lianach. Więc ta sprawa jest, mam nadzieję, załatwiona, nie będzie tu żadnych niejasności i problemów. Główna ścieżka jest zaznaczona dirtem. Ilości tego dirtu są różne. Czasem jest ścieżka, widzicie, tak jak tutaj, że widać, konkretnie widać, którędy się idzie, a czasem po prostu wystarczy dostrzec jeden blok. Oj, przepraszam, nie dirtem, tylko gravelem. Czasami wystarczy dostrzec na przykład na ścianie jeden blok, żeby wiedzieć, że już tam można podążać. Także tutaj jest pierwsza przeszkoda tego typu, że wystarczy po prostu wskoczyć sobie i podążać dalej, bo gdybyśmy poszli dołem, to jedyne co by nas spotkało tutaj, to zablokowane przejście. Przejście dalej, no strumyczek sobie przepływa, a my się niestety tam zmieścić nie możemy. W międzyczasie podążania główną ścieżką będziecie rozglądali się uważnie za wszelkiego rodzaju znajdźkami, które będą nie tylko wyznacznikiem punktacji w grze, która również będzie miała swój jakby, jak to się mówi, będą przedziały porobione, kto im więcej znajdzie i sobie podliczy na koniec chapteru, ten dostrzeże, jakim jest poszukiwaczem przygód i skarbów. I będzie taka tablica gdzieś tam na końcu, także każdy będzie mógł sobie wpisać, no będzie mógł sobie podliczyć swój wynik. I teraz tak, dalej, jak wiadomo, pokazywałem Wam, idziemy sobie główną ścieżką. Ja nie pokażę Wam tutaj wszystkiego, co jest, jak się przechodzi i tak dalej, bo to nie o to chodzi. Chcę Wam pokazać mniej więcej, na jakiej zasadzie działa mapa. Dodatkowo chciałbym, aby na tej mapie grano na trybie trudności, na poziomie trudności przynajmniej normalnym, z tej prostej przyczyny, że potwory będą tutaj dodatkowym utrudnieniem dla graczy i będą one dodatkową oczywiście rozrywką, więc Będą również poukrywane skrzynie z różnymi, nie wiem, broniami, które będą pomagały wam przeżyć tutaj na tej mapie, bo tak zwykłe parcie do przodu jest po prostu nudne, wiem o tym i nie ma co się oszukiwać, mapa szybko by się znudziła, a jeżeli, fajnie by było, gdyby chciał ktoś coś z tego nagrać, jeżeli ktoś by chciał z tego coś nagrać, no to tak naprawdę nic by się nie działo, tylko by szedł i skakał przez cały odcinek. A tak to powiem wam tak, będą poukrywane zapadnie, będą poukrywane przyciski otwierające jakieś tajemne przejścia, będą poukrywane jakieś płytki naciskowe powodujące zmiany na mapach, także warto jest się rozglądać wszędzie, chociażby za skrzyniami, za takimi płytkami, żeby odnajdywać przenajróżniejsze najróżności. Oj, przepraszam. I tutaj jest już kolejna lokacja, która już jest praktycznie w 100% ukończona, w 99%, dlatego że tam będzie koniec levelu. Dokładnie gdzieś tutaj będzie koniec levelu, ale dzisiaj wam tego nie pokażę, dlatego że to jeszcze nie istnieje. Pierwszym zadaniem tak naprawdę tutaj jest pokonanie wszystkich przeszkód, które były widoczne w trailerze, tak aby dostać się do miejsca, w którym będziemy mogli otworzyć te drzwi. Te drzwi prowadzą do podziemnych komnat, jaskiń czy świątyń, które kryją w sobie różne tajemnice i przeszkody. Ja wam nie pokażę, jak to otworzyć. Musicie sami sobie do tego dojść. W każdym razie tam jest wejście. Wejście to będzie prowadzić w głąb pod ziemię i tam spotkacie się z nowymi przygodami. Ja tutaj polecę i pokażę wam różne rzeczy, tu się dziwne dzieją. W każdym razie tutaj jest ciąg dalszy tej mapy, jest ona naprawdę bardzo długa. Nie będzie to mapa na 10 minut grania, więc możecie być spokojni. Rzeczy typu parkour i wszystkie inne takie tam rzeczy będą tutaj umieszczone. Ja wam jeszcze zaprezentuję tutaj, jak wygląda jeden z parkurów. Oczywiście są to elementy dodane przeze mnie, jest tu bardzo dużo innych elementów dodanych przeze mnie, których nie ma w grze Uncharted, a wszystko po to, aby urozmaicić jakoś fajnie tą rozgrywkę, żeby po prostu było zróżnicowanie i żeby nie było nudno. Także przejdźmy sobie jeszcze dalej. No dawaj. Tutaj są kolejne lokacje bardzo znane z tejże gry. Oczywiście jeszcze nie są ukończone w 100%. Inne przejścia, wynalazki i tak dalej, i tak dalej. Tutaj również są zagadki, które musicie rozwiązać, aby przedostać się do następnej lokacji. Takie miejsca bardzo wyróżniające się spośród innych, powiedzmy, kostek na podłodze. Są to miejsca, w których należy coś położyć, aby otworzyły się drzwi, ale żeby to położyć, trzeba to znaleźć, więc nie będzie to takie łatwe.
Trzeba będzie trochę pomyśleć, porozglądać się i być może wam się uda przejść dalej. No, tutaj powstają takie tunele, które właściwie nie tunele, tylko labirynty, które doprowadzą was jeszcze gdzieś indziej i dzisiaj zabieram się za budowę. Dzisiaj powinienem już to skończyć i mam nadzieję, że jeszcze w ten weekend, a przynajmniej w weekend majowy ujrzycie gotową mapę, która mam nadzieję wam się spodoba. Naprawdę zabrała mi ona masę wolnego czasu. Liczyć mogę już ten czas nawet w dziesiątkach godzin, dlatego że bardzo, bardzo mało rzeczy jest tu takich, które zbudowałem za pomocą jakiejś komendy czy coś. Oczywiście drzewa. Drzewa, no to wiadomo, standard. Trzeba było je zrobić za pomocą single player command, żeby były te drzewa prawdziwe, normalne, żeby wyglądały jak drzewa, a nie jak klocek liści z klockiem drewna. Tak więc to jest chyba jeden taki element, który budowałem, no wiadomo, nie sam bezpośrednio, wiecie, klocek po klocku, ale wszyściutko inne, co tutaj widzicie, każdy klocuszek, każdy klocek dirtu, każdy klocek ziemi, każdy klocek skały, wszyściutko, całe to ukształtowanie terenu budowałem ja własnymi rękami i mam nadzieję, że spodoba wam się ta mapa, bo buduję ją dla was, żebyście dobrze się bawili, żebyście w końcu zobaczyli, na co mnie stać. Mam nadzieję, że wypali ten pomysł. Naprawdę trzymam za siebie kciuki <laughs> i mam nadzieję, że wy za mnie też trzymacie. Przejścia między chapterami będą takie, że po prostu będzie osobna mapa do pobrania, która będzie troszeczkę różniła się od poprzedniej, ale wiadomo, że będzie cały czas skupiała się na głównym wątku fabularnym umieszczonym w grze Uncharted Drake's Fortune. Także tymczasem ja nie będę tutaj już was zanudzał, niedługo już premiera mapy. Zapraszam was do oglądania innych moich odcinków, a jeżeli chodzi o download tej mapy, będą dwa miejsca, mam nadzieję, do pobrania tejże mapy. Mapa będzie darmowa, zapewniam was, że mapa będzie darmowa. Jeżeli będziecie chcieli mi wynagrodzić trud, jaki włożyłem w stworzenie tej mapy, na pewno będziecie mieli ku temu okazję i miejsce do tego, ale to wszystko już wyjaśnię podczas premiery tejże mapy. Tymczasem, jakie to będą miejsca, na pewno będzie umieszczona na Minecraft Planet, na moim koncie Minecraft Planet, na które was wszystkich zapraszam. Jest tam nawet elektrownia z Czarnobyla, więc kto będzie chciał, to sobie będzie mógł ją pobrać. I będzie również na Ender City, na portalu Ender City, tam będzie dział download, w którym będzie można sobie pobrać tą mapę. A co dalej, to zobaczymy. Tymczasem ja kończę, nie ma co przedłużać, chociaż i tak już w cholerę za długo przedłużyłem. <laughs> Do zobaczenia już niedługo na mapie, ukończonej mapie Uncrafted. Herobrine's Fortune Chapter 1. Siema, narapa.